Dobrze, myślę, że możemy zaraz zaczynać. Zaraz jesteśmy na antenie, chciałam powiedzieć, także proszę uważać.
3, 2, 1.
Witam Państwa w drugim odcinku naszego kultowego show, znanego oczywiście wszystkim, zwłaszcza ukrainistom na naszej katedrze, ale myślę, że nasza sława będzie sięgała teraz dalej. Europa, świat, wiecie Państwo, mamy duże aspiracje. Nasz tytuł dzisiejszego odcinka to Kuba Oblasnej Show. No, staramy się, żeby to było bardzo elegancko, ale będzie jednak troszkę oblaśnie. Wstyd się przyznać. Tak naprawdę witam, choć nie wiem, czy używam dobrego słowa, dlatego że nie wiem, czy Państwu jest znana ta historia z Michałem Rusinkiem, który w zeszłym roku swoich studentów bardzo ganił za to, że zaczynają tak do niego pisać maile właśnie. No i cóż, w tym jest cały żart i zabawa, że właśnie nie skonsultowałam tego z panem profesorem UJ i byłym sekretarzem Wisławy Szymborskiej, ale odważę się i powitam Państwa po raz trzeci. Mam nadzieję, że w ten pierwszy wiosenny dzień, który jest jasny, ale mam nadzieję, że od światłego naszego programu zrobi się Państwu jeszcze jaśniej i jeszcze światlej. Jeżeli Państwa te żarty nie śmieszą, to proszę się chociaż uśmiechać, bo bardzo się staraliśmy. No, chcę powiedzieć, że muszę od razu ostrzec, że nasz program jest dosyć sucharogenny. No będzie taki niestety i jeżeli Państwo są bardzo odporni na takie żarty, takie zawoalowane, to bardzo prosimy pić dużo wody w miarę możliwości, żeby nie było bardzo sucho. Ale jeżeli Państwa jednak to bawi, to bardzo proszę dawać temu wyraz. Na przykład poprzez oklaski można tańczyć, śpiewać, wszystko jest dozwolone. Znajdą się na pewno niektóre osoby, które mają na takie żarty przeciwwskazania lekarskie. No, niestety, ale muszę ostrzec, że no tak, niestety, że jeżeli będą ofiary, to nie jesteśmy wielką imprezą, nie czeka karetka tutaj zaraz obok, dlatego bardzo proszę się uzbroić w cierpliwość. Wiem, że to nie elegancko dosyć, bo powinnam się najpierw przedstawić. Myślę, że nazwisko nie jest ważne, ale ważne są osoby, na których się wzoruję. Oczywiście jest to Kuba Obwodowy, jest to Michael Szczuka, wszyscy Państwo znacie na pewno te osoby, bo to jest żart, to jest ironia, to jest ich sukces, to jest no, zabawność taka, którą staram się udawać, ale mi za bardzo nie wychodzi. Muszę przypomnieć, że w poprzednim odcinku zdobyliśmy ukrainistyczne serca latającym cyrkiem obnażonego kobziarza. No, nie wszyscy zareagowali poprawnie na ten plakat. Nie wszyscy się domyślili, że to jest właśnie autoportret Tarasa Szewczenki.
Nie wszyscy wiedzieli, po co jest to taka misternie zrobiona wstążeczka. No, miało to ukryć pewne niedociągnięcia malarza, dlatego że no, jesteśmy przed 22, no niestety nie możemy sobie pozwolić na brak cenzury. Też muszę powiedzieć, że to był precedens, że nasz sukces był ogromny. Naprawdę był ogromny.
Brawo!
Bardzo długo. Nasz sukces był ogromny i tu się można zastanawiać, jak mierzyć sukces, prawda? Bo sukces jest kwestią bardzo relatywną, tak? I nie wiadomo właściwie, jak to zrobić. Więc my sobie postanowiliśmy, że nasz sukces zmierzymy tak jak od przedszkola do Opola. Nie wiem, czy Państwo znają ten program, dlatego przypomnę. Tam 10-15 lat temu był taki program w programie, program pierwszy czy drugi, nie pamiętam, i tam występowały dzieci. Ja też tam chciałam wystąpić, ale mama mnie nie zapisała niestety. I dzieci śpiewały ze swoimi ulubionymi artystami. I tam mierzono sukces tych dzieci w ten sposób, że po każdym występie publiczność bardzo żywo okazywała swoje zadowolenie, ludzie klaskali, cieszyli się i właśnie im te brawa były intensywniejsze, im były dłuższe. To właśnie był taki pan z taką grzywką, taką obciętą na grzyba i tak pokazywał, jak bardzo mu się podoba, jak się publiczności podoba ten występ. No i muszę podkreślić, że my osiągnęliśmy w zeszłym roku wszystko, co można. To było tak naprawdę, no, zenit, tak? To było totalne apogeum, dlatego że w zeszłym roku siedząca na widowni znana teoretyczka literatury, pisarka Anna Biła biła nam brawo. Tak właśnie było, dlatego myślę, że lepiej tego zrobić nie można było. No ale daruję sobie już te przydługie wstępy, myślę, że możemy przejść do części już takiej oficjalnej. Tak, z radością chciałam otworzyć nasz mały warsztat. I tutaj pytanie, dlaczego warsztat? Dlatego, że pełno w nim gwoździ programu. Tak, to był żart. Do zapowiedzi pierwszego gościa wykorzystam fragment jego książki, dlatego że wszyscy pisarze powinni pamiętać, że ich słowa mogą się obrócić przeciwko nim. A zatem pierwszy gość. 30-letni bezrobotny ze skłonnościami do tycia i alkoholu, pijak, obibok, kochający ojciec, znany działacz społeczny, ideał leciwych kobiet, dobry syn, amator komfortu, gorącej kąpieli, nocny włóczęga, szarmancki kawaler, salonowiec, czuły kochanek nieruchawej, samolubny kochanek, promień w moim ciele Jurij Andruchowycz.
No, najlepszy w świecie.
Najlepsi, bo moi.
Proszę sobie usiąść.
Moi.
A czemu tak daleko?
No wiesz co, mówię sami, że jesteśmy przed 22.
Boisz się? Dobrze, dobrze, spokojnie. Już się usadowiłeś wygodnie.
O co chcesz mnie dzisiaj zapytać?
No właśnie, przygotowując się do tego spotkania, tak zastanawiałam się, prawda, bo literatura kogo to interesuje?
Oj nie, to wszystkich tutaj. Mam nadzieję, że wszyscy znają moje tytuły.
No ale ostatnio było robione badanie czytelnictwa i ktoś, kto czyta dwie książki rocznie, to już jest intensywny czytelnik.
To między innymi rekreacje.
Więc tak, to jest program...
No tak, to...
To jest program rozrywkowy, prawda? To jest program rozrywkowy, więc literatura spadnie nam oglądalność, to nie jest wskazane. Dlatego postanowiłam, że zapytam o coś, co wszystkich interesuje, bo jak wszyscy widzimy, zmieniłeś trochę imidż. Nosisz długą brodę, a tak to zawsze taki byłeś delikatny, że tak powiem. I powiedz mi, czy ty masz jakąś stylizację na popa? No wiem, że wolisz rockową muzykę, prawda?
Zdecydowanie tak.
Wolisz rockową muzykę, ale jakie masz stosunki ostatnio z cerkwią? Bo to jest może interesujące.
Poznałem jedną taką, tak, zdecydowanie. Ale nie, to nie jest kierunek, w którym pójdę. Zdecydowanie wolę iść, że tak powiem, w parafrazy różnych utworów i tak nawiążę teraz do mojej brody tutaj.
Mhm. Tak.
Chciałbym zaprezentować swój nowy...
Czy chcecie Państwo usłyszeć jakiś utwór Jurija nowy?
Jak najbardziej.
Proszę, proszę.
Niestety nie zaśpiewam go, bo mam chrypkę. To jest przeróbka piosenki, którą mi się wydaje.
Wczoraj plątacie w brodę.
No tak, racja. Myślę, że wszyscy znają tę piosenkę, którą właśnie chcę zaprezentować.
Czy to będzie Czerwona Ruta?
I jak ty wnikasz w mój umysł na przykład tutaj.
Antycypuję.
<clears throat> Bo moja broda to je czysta ja moda. To je czysta ja moda z synich pir.
Bardzo serdecznie, to było wspaniałe, powiem Ci. Jeszcze skoro w naszym programie to jest taka premiera tego utworu, to jeszcze bardziej Ci dziękuję.
Jak najbardziej. Za niedługo wyjdzie do druku. Piosenka.
Świetnie. A teraz może zmienimy trochę temat, chociaż nawiązałeś właśnie tą piosenką, bo co myślisz, wiesz, komentujesz ciągle sprawy społeczne, polityczne na Ukrainie. Powiedz mi, co teraz o tym myślisz, co się dzieje?
Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада своя влада, суцільні бандити. Знову курва радіо, телебачення, курва преса, влада своя влада, суцільні бандити.
Dzięki, Żadan, dzięki.
Widzę, że nie musiałeś sam.
Sztuka mówi sama przez się.
No to prawda, to prawda. A powiedz mi, jesteś takim ambasadorem kultury ukraińskiej w Polsce, prawda? Zastanawiam się, może wspierasz w jakiś sposób młodych twórców? Kiedyś tak było i czy nadal właśnie promujesz?
Nie.
Bo za kulisami.
Za kulisami znajduje się taki bardzo młody człowiek z Donbasu, pisarz, który tutaj do nas przyjechał i nie wiem, znasz go może, wspierasz jego twórczość?
Stylizuje na mnie, tak? Czy...
No chyba nie, nie stylizuje.
To nie, to nie znam.
No bo właśnie, nie wiem, bo mam przygotowane takie zdjęcie. Chciałam, żebyś je skomentował, bo nie wiem, czy ty się lubisz po prostu wieczorami przebierać w takie fatałaszki,
Oj, nie, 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 zdecydowanie.
czy jesteś takim...
Zła interpretacja.
No to proszę, zinterpretuj.
Proszę Państwa, nie, to jest zupełnie inaczej. To jestem ja, ukoronowany. Władca literatury, ambasador, jak sama powiedziałaś. To jestem ja na wyżynach literatury, przedstawiciel, pisarz.
No sama tak powiedziałam. Zresztą myślę, że musimy to skończyć, bo już wchodzisz w taki patetyczny ton. Bardzo ci dziękuję, ale zostań z nami na tej wygodnej, skórzanej kanapie. Może jeszcze dorzucisz coś od siebie później, prawda?
Ewentualnie pozwolę sobie tak.
Tak, bardzo, bardzo ci dziękuję. Myślę, że to jest dobry czas, żeby zapowiedzieć drugiego gościa, bo jest to ktoś wspaniały, ktoś nietypowy. Jest to gwóźdź, a raczej gwózdeczka, no bądźmy poprawni genderowo, prawda? Będzie to kobieta, feministka, manipulistka i gender mama.
Dobry dzień, dobry dzień. Що ти має бути? Що тут відбувається?
Dzień dobry, dzień dobry. Co to za buty są?
А ви хто?
Ja was перекладач.
А мені не потрібен перекладач.
Co się tu dzieje?
Але мені заплатили вже.
Proszę.
Ну, візьміть свої гроші і пішли.
To może umówmy się, że pani Oksano, jeżeli pani da radę po polsku, to może nasz tłumacz będzie obok, będzie mógł panią wspomagać jakoś.
Oczywiście. Że можу тримати камеру.
Umościła się już pani?
Tak, tak. Teraz już przegnałam tego перекладача do czorta i możemy porozmawiać.
Ja w ogóle chciałam przeprosić, że pani nie występuje pierwsza, bo wiem, że pani bardzo chciała.
Tak, właśnie miałam pytać, co to ma w ogóle być i dlaczego to nie jest spotkanie tylko ze mną?
Generalnie chodziło o to, że wie pani, pani jest taką gwiazdą rocka, więc zawsze przed gwiazdą rocka występuje support. I właśnie dlatego.
Mhm.
Już przebaczy nam pani, tak? Już możemy.
No tak, teraz myślę, że możemy porozmawiać o tym, co interesuje nas wszystkich tutaj najbardziej i mnie interesuje najbardziej, czyli oczywiście o genderze, tak.
No właśnie tak zastanawiałam się, jak zacząć, ale w takim razie będę kontynuować pani myśl. Zatem chciałam zapytać, czy zdominowała pani ostatnio jakiegoś mężczyznę? Może któryś odnalazł się w pani prozie w końcu?
Tak, no oni raczej w prozie mojego życia to nigdy odnaleźć się specjalnie nie mogli. Ale tak już poważnie mówiąc, to udało mi się wreszcie rozgryźć tą mierną psychoanalizę w mojej prozie i wreszcie resztu okiełznałam mojego instruktora tenisu.
Tak, tak. O! O, świetnie! Fantastycznie!
No, nawet tutaj tak, notatki właśnie tutaj swoje przyniosłam z tego wydarzenia.
Proponowałam właśnie opowiedzieć coś.
Jakże zacnego, tak mogę tutaj przeczytać szanownej audiencji.
Tak? Tak, wszyscy chcemy, prawda? Wszyscy chcemy, tak zapraszam.
От вони й ринули, сльози, розмиваючи світ і обличчя. Я з судомним схлипом
Chyba nam spada oglądalność.
втуляюся йому в плече, ніби збираюся виплакати за все життя за одним разом, ніби так і слід стояти серед білого дня на корті в обіймах чужого мужчини і плакати, як не вийшло 30 років тому. Він ніжно глядить мені волосся, а тоді Перепрошую, що це має бути? Чи я можу вже?
Spokojnie. Może troszkę szybciej, bo nam oglądalność spada, nie wiem.
No, jak wam nie podobається, що я тут читаю, я не мушу нічого читати.
Nie no, proszę spokojnie. Wszystkim nam się podobało, naprawdę, to było wzruszające. To było takie...
Co, naprawdę? Proszę o oklaski.
To było wręcz fantastyczne. Ale to może w takim razie zapytam o coś ciekawszego, co nam podniesie oglądalność w telewizji. Wie pani, bo nie wiem, czy pani wie, ale na studiach ukrainistycznych w Polsce nazywają panią gender mamą. Jak się, że tak powiem, tak, nie wiem właśnie, jaki ma pani do tego, że tak powiem, stosunek?
Gender mama? Gender mama? Ja gender mama? To dobrze, że nie burdel mama.
Jezus Maria.
Cześć, cześć!
Ale kim pani jest, przepraszam?
Wołaliście mnie, cześć!
Ale kim pani jest?
Peace, bracie, peace. Jestem Gender, Janice Gender, no wołaliście, prawda?
Nie?
Tak, wołaliście, naprawdę.
Ale przepraszam, gdzie jest ochrona? Jak się pani tu
Bo
Що це має бути?
dostała?
słuchajcie, bo to było tak, ja siedziałam na Łyczakowie, jadłam ten wasz wspaniały kielecki majonez i nagle obudziłam się na dworcu w Krakowie.
Majonez w papierosach.
Masa narodu szła tu do was na tę katedrę, to przyszłam. Ale słuchajcie, jak już jestem, to ja wam coś opowiem, bo u nas na Łyczakowie jest takie wyjątkowe miejsce. Tam jest taki grób, tam jest pochowany Jimmy. No, właściwie kość z jego palca. Nasz Jimmy. I pewnego dnia, my co roku w ogóle zbieramy się tam, aby uczcić jego urodziny. I pewnego dnia przyszedł taki jakiś dziwny człowiek i on mówi: ja wiem, wy może mnie nie pamiętacie. Ja byłem tym oficerem KGB, który tak często was przesłuchiwał i on mówi, ja chciałem wam podziękować, bo to dzięki wam zrozumiałem, jak bardzo kocham Jimmy'ego i tak w ogóle to KGB ściągnęło tę kość, tę relikwię, żebyście wy mieli takie miejsce, gdzie moglibyście się spotykać.
Przepraszam, ale właściwie skąd się pan znalazł? Czy takie tułacze życie hipisowskie to tak nie za późno na takie rzeczy?
A możesz jakoś inaczej?
No, ale to może ochrona, tak? O, radzimy już sobie, widzę sytuację, ochrona przyszła z papierosa.
Ej, Denis. Patrz,
Proszę się nie przejmować, teraz w tej przerwie była reklama, także na wizję dopiero zaraz wejdziemy. Tak, czy już możemy? Czekam na... Tak? Wchodzimy. Dobrze, zatem zapraszam, będzie trzeci gość w tym momencie. Po tych niestety przerwach technicznych musimy nieco przyspieszyć, czas antenowy nam się kończy. Zatem szybko powitam potencjalną nową gwiazdę ukraińskiej literatury, choć jest z Donbasu, Ołeksij Czupa.
Nie udało nam się dobrać aktora odpowiadającego aparycją Oleksijowi Czupie, dlatego zdecydowaliśmy się na jego negatyw. Czytała Krystyna Czubówna.
Dziękuję, że wpadłeś.
Dzień dobry. Cieszę się.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale przez to, że nie mogliśmy znaleźć tłumacza dla Oksany z wiadomych przyczyn i tak wkopaliśmy cię w tę rolę.
On coś pisze, tak?
Bardzo cię przepraszam.
On coś pisze, tak?
Proszę spokojnie, proszę spokojnie.
To...
To może zaczniemy, bo wydałeś właśnie 3 książki w zeszłym roku, 3 książki od razu jakby jeden rok, więc jesteś takim już starym wygą, ale jeszcze debiutantem. I no nie chcę tego ukrywać.
Jestem z Donbasu.
Tak, wiemy, wiemy, ale nie chcę tego ukrywać, no bo piszesz książki o żulach.
To prawda.
Dlaczego?
No, żule to taki uniwersalny temat, tak? Żule są wszędzie. W Ameryce, w Polsce, na Ukrainie. Wszędzie są żule, to jest... Ten temat się nigdy nie wyczerpie. Tak myślę.
Aha, no tak, no właściwie to jest bardzo interesujące.
Na dużo książek jest temat.
Tak, no to też, ale mimo wszystko jest to takie nowatorskie z drugiej strony.
No, myślę, że...
Aha. Bardzo pan rozmowny. Bo tak dowiedziałam się, zrobiłam taki głęboki research i dowiedziałam się, że pan właśnie uciekł z tego Donbasu, pojechał do Lwowa, a teraz się pan znajduje w Warszawie na stypendium. Może pan coś opowie, co robi na tym stypendium?
No ja tłumaczę teraz Marka Hłaskę na język polski, tak.
A dlaczego tego Hłaskę, tego pijaka Hłaskę pan tłumaczy?
No tego właśnie, tak. No trochę nas łączy, no.
A, rozumiem. A chciałam zapytać, bo przyjechał pan dosyć niedawno i czy widzi pan różnicę między Donbasem a czy w ogóle Ukrainą, a Polską na przykład? Jak pana wrażenia pierwsze z Polski? O, to może być interesujące.
No, jest dużo różnic, mam takie dwie anegdotki. No, zawsze mi się Polska kojarzyła z dwiema rzeczami. Ze szlachtą, tak?
Mhm.
I z religijnością.
Mhm.
No i jak przyjechałem do Warszawy, No tam kolega chciał mnie zabrać na wycieczkę po Polsce i pojechaliśmy do Poznania. I tam idziemy przez rynek, tam jakiś koncert z okazji rocznicy wyboru papieża, ludzie tam w koszulkach z napisem Jesus my friend i tak dalej. No i wszyscy śpiewają, no i mi się tak strasznie, strasznie mi się smutno zrobiło, bo no Jezus ukrywa się 2000 lat, a tu ludzie chodzą z koszulkami z napisem Jesus my friend, my z nim ziomy no i to było No taka smutna, no.
Taka smutna historia. A jakąś historię z Krakowa pan może ma, bo jesteśmy teraz w Krakowie właśnie.
O Tak. Mam taką piękną historię. Kiedyś szedłem nocą przez miasto i podeszło do mnie czterech, chcieli papierosa. Poczęstowałem ich, odpaliłem, a ostatni papieros wpadł mi na ziemię. No i zakląłem po ukraińsku. No i oni nagle się odwracają i pytają, a ty skąd jesteś? Ja mówię, no z Ukrainy. A skąd dokładnie? Mówię, że z Donbasu. A oni nagle, a to dawaj, to idziemy na piwo, my stawiamy, nie? No i poszliśmy. No i chłopaki zaczęli mówić, że no tam w Donbasie to banderowcy atakują i w ogóle. I w pewnej chwili mówią, że no, a ten Gubariew to jest taka w ogóle wiekopomna postać, a Strielkow jest taki przystojny, to mnie szczególnie zdziwiło.
Oj, czterech teraz mówiło, że Strielkow przystojny. Pani Oksano, co pani na ten temat powie?
Tak.
Strielkow, Donbas. Ja jeszcze tutaj nie miałam przyjemności ze Strielkowem, ale planuję za niedługo właśnie wyjazd w tamte okolice, żeby przeprowadzić kolejne badania terenowe. Także jak tylko wrócę, badania terenowe kolejne z Donbasu ukażą się, myślę, również w języku polskim.
Ta wizja jest dosyć przerażająca, muszę powiedzieć.
No już przegraliśmy wojnę.
No, urzekły mnie naprawdę te historie, więc myślę, że kiedy atmosfera siada, już widziałam niektóre ziewnięcia na sali, więc myślę, że bardzo Ci podziękuję, Oleksiju, za tę chwilę.
Tak. Dziękuję.
I jak to bywa właśnie w moim programie, częścią wieńczącą właściwie te wywiady jest część muzyczna. Właśnie to nie koniec zabawy. Wiadomo, że muzyka łagodzi obyczaje, prawda? Muzyka łagodzi obyczaje, dlatego po tym, co tutaj zrobiliśmy, myślę, że to nam się wszystkim przyda. Zatem wystąpi teraz, nie wiem, czy znacie Państwo DJ-a Żadana i jego nowy projekt Łajka z kosmosa. Czy może tutaj znasz, Oleksiju, masz wszystkie płyty pewnie, tak?
Tak, wszystkie kupiłem
On wydał tylko jedną, kłamiesz.
O.
Więc zapraszam teraz, oddaję scenę DJ-owi Żadanowi. Bardzo proszę, proszę o brawa.
Але попрошу о billboard. Ось твій район без початку кінця, вулиця серця і робочі місця, твої Антени і метрополітени, окремі частини єдиної системи. Твої кордони та береги, твої вороги, твої борги, твої капітали, робочі квартали. Те, про що тебе не питали. З трамвайних парків, ламаних Харків, твоя пропаганда на радіо Харків. Кожного разу все і відразу. Слухай сигнали кожного часу. Вони контролюють твої маршрути, твої катапульти і парашути. Їхня турбота відгонить блювоту за те, що вони називають свободою. Потім, коли вони
Tak.
Потім, коли вони знайдуть ключі, коли тебе плескатимуть по плечі, коли нас покорять і перепакують, подумай, за скільки тебе купують. Вся ця їхня їбуча політика, понтова патетика і аналітика, партійне бабло і президентське табло, але хай не говорять, що нас не було.
Już.
Tak, myślę, że po tej muzycznej przerwie nadszedł czas niestety na pożegnanie się. Czas antenowy nam się nieubłaganie kończy. Słyszę już tutaj od reżysera niejakie pośpieszenia, więc chciałam bardzo podziękować wszystkim gościom, uczestnikom konkursu. No, nie będę powtarzać słów moich wspaniałych przedmówców prowadzących, ale niemniej podziękuję wszystkim uczestnikom konkursu, zwycięzcom, mamie, tacie, dziadkom, psu, na pewno mnie teraz oglądają. Chciałam podziękować naszej alma mater, Urbi et Orbi. Chciałam podziękować pracownikom katedry. Szczególne podziękowania składam na ręce naszej wspaniałej organizatorki. Gdzie jest pani doktor Weronika?
Tu.
O, właśnie chciałam bardzo pani doktor podziękować, dlatego że zgodziła się nas i zaprosiła nas i nie wiem, czy teraz nie żałuję, ale pani doktor była naszą taką mentorką i nie wiem, czy państwo znacie taki zwyczaj, bo jesteśmy taką rockową trupą, to jest taka trupa trupa i właśnie my zawsze na koniec naszych występów robimy sobie selfie z widownią, więc zapraszam teraz wszystkich państwa o uśmiechy, będziemy na Facebooku, proszę nas śledzić.
Jest. Dobrze.
Tak. Oddajemy głos lepszym i mniej zabawnym prowadzącym.